Przesłanie. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus z uczniami przeprawili się na drugi brzeg, przybyli do Genezaret i tam przybili do brzegu. Jak tylko wyszli z łodzi, tamtejsi mieszkańcy zaraz go rozpoznali i rozbiegli się po całej okolicy i przynosili do niego na noszach chorych. Wszędzie tam, gdzie jak słyszeli, przebywał. Dokądkolwiek się udawał, czy to do wsi, czy do miast, czy też do osad, kładli chorych na placach i prosili go, by im pozwolił dotknąć choćby frędzli jego płaszcza. A kto go dotknął, odzyskiwał zdrowie. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie. Posłuchajcie. Przeczytałem króciutki fragment z Ewangelii Marka, ale gdy czytamy Ewangelię nie tylko Marka, ale Mateusza, czy też Jana, Łukasza, wszędzie widzimy, że Jezus, Jego życie, Jego aktywność, Jego życie, to po prostu służba miłości. Służba miłości. On jest miłością. I po prostu On idzie z miłością do ludzi, głosi Królestwo Boże i uzdrawia ludzi z różnych chorób. Widzimy, że uzdrawia chorych na różne choroby fizyczne, paralityków, niewidomego, kobietę, która była zgarbiona, podchodzi, kładzie na nią rękę i ona się wyprostowała i zaczęła chwalić Pana. Widzimy, że uzdrowił człowieka, którego przynieśli na noszach, paralityka. A Jezus mówił, że twoje grzechy są odpuszczone. Widzi nie tylko to, że jest on sparaliżowany, że nie może chodzić, ale widzi jego grzechy i mówi: twoje grzechy, uwalniam cię od grzechów. Ludzie byli zaskoczeni, czy mówili, jak on może, przecież tylko Bóg może. A on mówi, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, wstań i chodź. On wstał i zaczął chodzić. Jezus zna nasze serca.
Zna każdego z nas. Wie, co nam dolega, jakie mamy problemy. I tak było wtedy. Chodził i uzdrawiał, wskrzeszał. Pamiętamy tego młodzieńca z Naim. Zobaczył, że mamusia idzie za, można powiedzieć, nieśli go na cmentarz. Kondukt pogrzebowy. Jedyny syn. Wiecie, jak się ma jednego syna, jest się wdową, to ten syn utrzymuje mamę. Nie było emerytury wtedy. Gdy tymczasem on umarł, ona została sama. Biedna wdowa, bez emerytury, bez wsparcia. Jezus ulitował się, przywraca mu życie. Ulitował się też nad nią. Nad nią i nad nim. Jezus ma w sobie wrażliwe serce. Dzisiaj mówimy, mamy dzień Najświętszego Serca Pana Jezusa. Serce Jezusa. Wrażliwe serce i widzi, to serce jest otwarte dla nas. Widzi nas i dzisiaj, nie tylko wtedy, ale i dzisiaj Jezus uzdrawia. Dokonuje uzdrowień przez posługę Kościoła. To On uzdrawia, ale posługuje się ludźmi. Jest, można powiedzieć, charyzmat uzdrawiania, tak jak są różne charyzmaty. I Jezus działa przez ludzi w różnych okolicznościach i sytuacjach. Ja sam zostałem uzdrowiony przypadkowo. Wcale nie oczekiwałem tego. Miałem mieć operację. Było to w 2000 roku. Powiedziałem wspólnocie w sobotę na takim spotkaniu, słuchajcie, we wtorek nie będzie mnie, musicie sami poprowadzić spotkanie, bo ja we wtorek mam operację. Miałem mieć taką nie jakąś straszną operację, po prostu mieli mi, że tak powiem, operować przepuklinę obustronną. Już miałem 3 razy robioną w swoim życiu, w dzieciństwie tam przepuklinę i miałem 4. raz mieć i mieli mi siatkę wstawiać do brzucha. Słuchajcie, wszystko było przygotowane. Lekarze byli, badania, wszystko było gotowe. Na spotkaniu powiedziałem, nie mówiłem, że mam mieć siatkę wstawianą do brzucha, nic nie mówiłem, tylko że będę miał operację we wtorek.
Ale tak jakoś na koniec powiedziałem, możecie się za mnie pomodlić. Tak jakoś, nawet nie wiem dlaczego to powiedziałem, no po prostu, no bo powiedziałem, bo już kończyło się spotkanie, miałem pobłogosławić i więc przed błogosławieństwem mówię, możecie. I oni podeszli do mnie, włożyli na mnie ręce, pomodlili się, a potem ja ich pobłogosławiłem i rozeszli się. To była sobota. Poniedziałek ksiądz mnie zawiózł do szpitala, tam gdzie miała być ta operacja. Ubrałem się elegancko w piżamkę i po prostu idę, badają mnie lekarze i po prostu nie ma. Zawołali ordynatora z jeszcze jakąś tam ekipą, badają, kazali mi tam różne i nie ma. I po 2 godzinach mnie wypisali z tego szpitala i do tej pory nie było tej operacji. Już 25 lat. Więc wiecie, no takie rzeczy się dzieją różne, ale nie znaczy, że zawsze musi być człowiek uzdrowiony z choroby fizycznej, bo są jeszcze ważniejsze sprawy niż choroby fizyczne. Muszę wam powiedzieć, że my mamy różne, różne dolegliwości. Tak naprawdę nie ma zdrowych ludzi. Jak mnie pytają, jak zdrowie księdza, to ja mówię, a co to jest zdrowie? Co to jest zdrowie? Co to właściwie jest zdrowie? Nie wiem, co to jest zdrowie, bo każdy z nas ma jakieś choroby, które niektóre się nazywają jakoś, na przykład cukrzyca. Akurat okazuje się, że ja nie mam cukrzycy. Mówię, jak to? 76 lat i nie ma cukrzycy? Nie mam. Może być coś innego, na przykład zawał przytrafi się. Nie miałem zawału. Jak to? Mam nadciśnienie. To jest jakaś choroba, nie? Ale ostatnio mierzyłem, rzadko mierzę, rzadko mi to się zdarza, w porządku ciśnienie. Jakieś tabletki łykam. Słuchajcie, mamy różne, niektóre nazywają się choroby, a niektóre jeszcze nie zostały, jak to się mówi, nazwane. Wszyscy mamy choroby jakieś, bo nasz organizm funkcjonuje i różne części ciała różnie tam, wiecie, po prostu zużywają się i przychodzą różne jakieś takie dolegliwości. Trzeba umieć to, jak to się mówi, akceptować. Oczywiście chodzimy do lekarza i dobrze, że chodzimy, ale niedobrze jest, gdy za często chodzimy do lekarza, bo pojawia się wtedy inna choroba. Jak ona się nazywa?
Jak? Tak, hipochondria. To jest choroba. To jest choroba taka psychiczna, hipochondria. Że człowiek ciągle jakieś choroby tylko szuka w sobie, jest skoncentrowany na sobie i ciągle coś go tam, to już coś wymyśla, zastanawia się co i tak dalej. Hipochondria. To jest psychiczne. No. I właśnie zamiast normalnie funkcjonować, pracować, spełniać swoją misję, swoje powołanie, to się kręci wokół swoich chorób, swojego ciała i po prostu, no właśnie, hipochondria, no, to jest choroba. A jednocześnie, no, mamy różne dolegliwości, wiadomo. Nie należy się tym za bardzo przejmować. Oczywiście można łykać tabletki, od czasu do czasu pójść do lekarza, jak to już, no, przychodzą różne sytuacje. Pamiętacie czas ukoronowanego wirusa? No, lepiej nie wspominać, nie? Tego czasu. Słuchajcie, to była rzeczywiście, to miało wpływ na naszą psychikę. Ludzie zaczęli się bać. Okazało się, że zdrowie jest najważniejsze. I zaczęli różne rzeczy robić po prostu. Dystans, maseczka, zaczęli się szczepić. Dzisiaj widzimy, że to wszystko było niepotrzebne, że nas w to wrobili po prostu. Wrobili nas w to. Ile ludzi... Oczywiście wiadomo, że wirusy są różne, niekoniecznie muszą być ukoronowane. Jeden jakiś wirus, nałożyli mu koronę i powiedzieli, trzeba się bać, trzeba się bać. I po prostu ludzie zaczęli się bać. Nie wiedzieli, co to jest, ale ma koronę. Jest wiele różnych wirusów. One nieustannie mutują, zmieniają się, krążą. One są w nas, działają, one są nawet potrzebne. Tak samo jak bakterie są w nas potrzebne, funkcjonują z naszym organizmem. Ale my nie musimy nad tym się zastanawiać, jakie bakterie, na przykład jak ktoś opowiadał mi, że na Spitsbergenie, jak się tam jest, te są wyprawy takie naukowe, to tam jest taki klimat, że tam nie ma. To dlatego podają im bakterie w takich specjalnych tubkach, żeby po prostu mogli normalnie funkcjonować. Inne bakterie są na przykład w Ziemi Świętej, inne są w Polsce, a inne są na przykład w Brazylii. Zależy od, rozumiecie, tak zwane strefy są. I rozumiecie, to wszystko jest, ale wiecie, my Mamy to i musimy z tym funkcjonować. Kiedyś umrzemy. Kiedyś umrzemy. I to będą, śmierć to jest nowe narodzenie. Nowe narodzenie dla nieba. Rozumiecie? Idziemy wszyscy. Jesteśmy w drodze. Przyjdzie moment taki, kiedy umrzesz. Jakaś choroba, jakieś coś tam się dopadnie. Nieraz może być nawet tak, że położysz się spać i już jesteś tam. Taki Zbyszek był, nie wiem, czy pamiętacie go. On pisał takie książki, był u nas we wspólnocie, taki charyzmatyk, niesamowity człowiek. Poszedł na spacer do lasu, spacerował, on lubił takie... Wrócił do domu, położył się, zjadł kolację, położył się spać. Rano żona rusza go, on nie żyje. No, dobra śmierć. Był pojednany z Panem, bo codziennie na Eucharystii modlił się, wielbił Pana, człowiek duchowy, no, jest w niebie. Więc wiecie, my wszyscy tak idziemy. Niektórzy muszą wycierpieć, wymęczyć się, różne nowotwory, które nas zjadają, ale w końcu przechodzimy. Tam już po tamtej stronie nie ma nowotworów żadnych, żadnych chorób. Tutaj one są. Wiecie, uzdrowienie. Pan Jezus uzdrawiał, ale ludzie chorowali. Nie znaczy, że to była jakaś fikcja. Uzdrawiał, uzdrawiał. I dzisiaj też uzdrawia. Ale po prostu potem, po jakimś czasie pojawia się nowa sytuacja, nowa dolegliwość. Po prostu. No więc trzeba wiedzieć, że jesteśmy w rękach Pana Boga. Nasza kondycja fizyczna nie jest najważniejsza. Uzdrowienie dokonuje się gdzieś głęboko w sercu człowieka, które polega na tym, że człowiek potrafi cierpieć, nieść to cierpienie, tę chorobę, nie narzeka, nie, bo nieraz, wiecie, jak człowiek jest chory, to jest utrapieniem dla rodziny. No bo on choruje, to po prostu z niego różne emocje, zachowania jego są takie, że wszyscy cierpią przy nim, bo on cierpi, bo on ma chorobę. Tymczasem trzeba umieć i trzeba zaakceptować swoje uzdrowienie. Polega na tym, że człowiek zaakceptuje, składa po prostu tą swoją chorobę, to swój stan, siebie na krzyżu Jezusa. W Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Znamy te słowa z Izajasza proroka. W Jego ranach jest nasze uzdrowienie. I polega na tym, że po prostu my potrafimy zaakceptować, zrozumieć sens cierpienia. Wiecie, Jan Paweł II napisał bardzo ciekawy list o chrześcijańskim sensie cierpienia. Nie wiem, czy słyszeliście, czy czytaliście ten list, ale ja kiedyś, 20 lat temu, tak się mi przytrafiło, że dopadła mnie choroba, ostre zapalenie trzustki.
No więc no było tak ciężko, ciężko. Leżałem w szpitalu, ale byłem w szpitalu po prostu i ciągle nagrywałem jakieś konferencje, jak to się mówi, wspólnota musiała funkcjonować, przychodzili do mnie, ale miałem ten list papieża, czytałem ten list i w kontekście mojej tej choroby, w końcu potem miałem operację na tą, no nie na trzustkę, ale tam tak około. I wiecie, w tej sytuacji, czytając ten list, zrozumiałem pewne rzeczy. Bo ten list ukazuje, że no nie chcę przekazywać wszystkiego, musicie przeczytać ten list. Chrześcijański sens cierpienia. Że po prostu wszyscy cierpimy i że cierpienie jest wezwaniem do miłości. I uzdrowienie polega na tym, że wyzwala w nas zdolność miłości, że to cierpienie potrafimy złożyć na krzyżu Jezusa, jesteśmy zdolni kochać ludzi. Bo gdy na przykład jest jakaś choroba, cierpienie, jakieś sytuacje, to koncentrujemy się na tym, nie możemy często tego znieść i po prostu nie jesteśmy zdolni do miłości. Po prostu jesteśmy tacy, jak to się mówi, rozdygotani. Nieraz mamy pretensje do Pana Boga, że nic nie, że cierpimy. Tymczasem uzdrowienie dokonuje się w taki sposób, że Jezus uwalnia z nas miłość, że to cierpienie staje się takim aktem miłości. I składamy, oddajemy to. Popatrzcie, w każdej mszy świętej Jezus składa samego siebie nam w nasze ręce. Oddaje się nam w kawałku chleba w Komunii Świętej. Natomiast msza święta to nie jest tylko ofiara Jezusa Chrystusa, ale jest ofiarą Kościoła, a Kościół to my jesteśmy. I gdy przychodzisz na mszę świętą, to nie tylko słuchasz Słowa Bożego, owszem tak, ale również na mszy świętej, gdy kapłan składa na ołtarzu chleb i wino, to ty składasz na ołtarzu, a ołtarz jest symbolem krzyża, ołtarz to jest krzyż. Składasz na tym krzyżu swoje życie, takie jakie ono jest, a w nim są różne sytuacje, twoje różne niedomagania, cały kontekst twojego życia, bo my nie tylko mamy jakieś dolegliwości fizyczne, mamy choroby wewnętrzne, nosimy w sobie różne zranienia, nieraz z dzieciństwa, brak przebaczenia, mamy w sobie różne lęki, mamy samotność, Różne sytuacje, które poczucie małej wartości, zagubienie, to wszystko mamy składać na ołtarzu krzyża. I to jest cała sfera naszego życia wewnętrznego, naszej psychiki. Mamy depresję, mamy różnego rodzaju choroby, takie wewnętrzne, które nie widać. Choroby psychiczne. Ile jest tych chorób? Bardzo dużo różnych sytuacji, które nas powalają wewnętrznie, powodują, że jesteśmy jakoś tacy wycofani, albo po prostu jest w nas jakieś dużo goryczy, oskarżamy innych, cierpimy wewnętrznie. To wszystko wraz z różnymi dolegliwościami innymi fizycznymi składamy na ołtarzu krzyża. Oddajemy to Panu. Pan dokonuje konsekracji, przemiany. Duch Święty zstępuje na nas, nie tylko na chleb i wino, i dokonuje się konsekracja chleba i wina, ale zstępuje na nas i dokonuje konsekracji nas, przemienia nas. I nabiera znaczenia i sensu nasze życie, dokonuje się w nas to uzdrowienie, że te twoje rany stają się w twoim życiu perłami. Jest taka książka bardzo ciekawa, możecie sobie gdzieś kupić i przeczytać, mianowicie właśnie w takim tytule, że rany stają się perłami. Rany stają się, nie wiem, czy tak dokładnie podałem ten tytuł, ale to jest ten sens, że nasze rany przez działanie Ducha Świętego stają się w nas perłami. Dokonuje się pewna przemiana w nas. I dlatego po prostu to jest ogromny sens. Zobaczcie, w różnych miejscach w świecie, w Polsce, dzisiaj niedawno, parę dni temu tu w kościele była msza święta z modlitwą o uzdrowienie. Mnóstwo ludzi było, cały kościół był ludzi, bo ludzie potrzebują uzdrowienia. I my też potrzebujemy uzdrowienia w różnych sferach naszego życia. Są takie osoby, które mają problem duchowy, najgłębszy. Mają żal do Boga, są jakoś tak wycofani. Na przykład nie są w stanie się wyspowiadać, pojednać z Bogiem. Nieraz oskarżają, wręcz odrzucają Boga. I to jest choroba najgłębsza, duchowa choroba.
I wiecie, ja już tutaj opowiadałem o tych kobietach z Buska Zdroju, które po prostu brały udział w tej ewangelizacji tam wtedy i ta osoba po prostu, która nie chodziła do spowiedzi wiele lat, można powiedzieć większość swojego życia, po prostu tam została dotknięta, uzdrowiona, że była zdolna się wyspowiadać. To jest niesamowita łaska, to jest cud. I takie cuda się zdarzają. Ja wielokrotnie się spotykam z tym, bo jestem spowiednikiem, spowiadam ludzi i widzę, jak Jezus działa i uzdrawia i uzdalnia ludzi, którzy przez ileś tam lat, kilkanaście nieraz lat, nie spowiadali się, nie byli zdolni do tego, raptem otrzymują tę łaskę, to uzdrowienie, że potrafią z całego życia się wyspowiadać. Jestem misjonarzem miłosierdzia i to ciągle do mnie trafiają tacy właśnie ludzie, którzy po prostu po wielu latach zgłaszają się, dzwonią, przyjeżdżają, aby pojednać się z Bogiem. I dokonują się cudowne, niesamowite rzeczy. Dlatego też, wiecie, Jezus działa, uzdrawia, posługuje się nami, każdym z was, w różnych sytuacjach. Kiedyś miałem taką sytuację, jestem na przystanku tramwajowym i pewna kobieta mnie zobaczyła: o, ksiądz Roman, muszę coś księdzu powiedzieć. Ksiądz był u nas 7 lat temu po kolędzie. Nie pamiętam. Mówię, na Spiskiej. Na Spiskiej, tak. No jest taka ulica. Był ksiądz u nas i ksiądz jak przyszedł, nasza babcia, ksiądz podszedł do niej i wziął ją tak za twarz. Tak za twarz po prostu. Tak ją po prostu położył ręce na jej twarzy i coś zaczął ksiądz mówić nie po polsku. Coś zaczął mówić nie po polsku. Tak. I potem oczywiście, a nasza babcia tutaj miała na policzku parcha, którego goiła, ale ciągle ten parch był po prostu. Smarowała tam czymś i po prostu ciągle ten parch był. A ksiądz jak złożył, to ten parch zszedł i nie ma parcha. Co prawda babcia już nie żyje, ale po prostu... <laughs> Ale, no bo to było 7 lat temu. Wiecie.
Wiecie, 7 lat temu to było, ale parch zszedł. Więc to są takie, człowiek teraz nawet nieraz nie wie o tym. Przypadkowo się na przystanku dowiedziałem, że coś takiego zrobiłem. Już nie pamiętam takich rzeczy, bo ja różne rzeczy robię po prostu i nie pamiętam, że 7 lat temu babcię tak za buzię wziąłem po prostu. No i ten parch mówi, że zszedł. I słuchajcie, Pan Bóg w różnych okolicznościach może się nami posłużyć. Możemy niekoniecznie brać za buzię kogoś, ale po prostu w różnych sytuacjach musimy być bardzo, no właśnie, spontanicznie i wiecie, Duch Święty chce przez nas działać. Chce przez nas działać. Więc rozumiecie, mamy Pana wśród nas. Pan jest z nami tutaj. I za chwilę będziemy prosić Pana. Oddawać Mu nasze życie. Bo tu nie chodzi tylko o to, że ktoś ma jakąś tam dolegliwość po prostu fizyczną. Mamy głębsze dolegliwości wewnętrzne. Brak przebaczenia komuś. Ile jest takich sytuacji w rodzinach, że po prostu ktoś no po prostu ucieka z domu, bo ma okropnego ojca, nie może przebaczyć ojcu, jak mnie ojciec traktował w dzieciństwie. Teraz jestem już dorosły, więc teraz już jestem sam i nie chcę jeździć do rodziców, bo po prostu ojciec. Albo inne sytuacje. Znam taką osobę, która po prostu dowiedziała się, że miała być abortowana. Urodziła się, ocalała, babcia ją wychowywała, ale po prostu trafiła do nas do wspólnoty. Jest. I po prostu ona przeszła taką terapię, nawet taką, ale duchową terapię. Ja modliłem się za nią po prostu i ona stanęła na nogi. Potrafiła przebaczyć swojej matce, że po prostu miała być usunięta. Dlatego też, słuchajcie, to są różne sytuacje bardzo trudne z naszego życia, które, no, nie będziemy tu pytali kogoś, jakie miałeś. Nie chodzi o to, żeby teraz tutaj każdego prześwietlać po prostu. Bóg zna nasze serca. Będziemy się modlili, a Pan będzie dotykał nas. A trzeba, żebyśmy chcieli to oddać Panu. Oddać Panu, zaufać Mu po prostu. Tak jakby przynieść i złożyć u stóp Jezusa. Będzie tutaj stał Najświętszy Sakrament, Jezus, i możesz podejść, nawet możesz dotknąć i przeżegnać się.
dotknąć Pana Jezusa, ale ja chcę włożyć na ciebie ręce, ale wy też możecie wkładać na siebie ręce, modlić się. Nie musicie pytać, chyba że chcecie powiedzieć coś osobie, która będzie się za ciebie modliła. Możesz, ale nie za dużo mów. No, będziemy posługiwali się, Duch Święty będzie przez nas działał i po prostu zawierzamy ten czas, tę modlitwę oddajemy Panu. Oddajemy się Panu z naszą całą słabością, grzechem, bo jesteśmy grzesznikami, to jest nasza choroba. Są uzależnieni ludzie od różnych rzeczy, od pornografii, uzależnieni od różnych innych używek. To jest nieraz bardzo trudne. Ciągle zmagają się z tym, chcą uwolnić się od tego i nie potrafią. To jest taki demon, który siedzi. Modlimy się o to uwolnienie, o uwolnienie. Więc dlatego też teraz zaśpiewamy pieśń i będzie wystawiony Najświętszy Sakrament. Tutaj Jezus. Pozostaniemy przez chwilę w ciszy, patrząc na Jezusa, a potem ja będę prowadził taką modlitwę, będę modlił się, a my słuchamy tej modlitwy, jakby wchodzimy w tę modlitwę, a potem będziemy podchodzili, będziecie podchodzili do mnie, ewentualnie do siebie nawzajem. Możecie podchodzić tutaj, jesteśmy, posługujemy i po prostu jest czas takiej bezpośredniego, że tak powiem, dotknięcia przez włożenie rąk. No, więc.